No cześć. Dzisiaj pokażę Wam e, guziki liski. Są to guziki do włoskich torebek marki ooak. E, typ torebki to Moonlight, popularnie zwany M L. Tu mamy parkę lisków. Mniej więcej już się poranny ruch zaczął. Wyszłam na chwileczkę zrobić w pięknym słońcu ten filmik krótki. Tu jak widzicie pani lisek i pan lisek. Guziki wyglądają tak, wykończone są z tyłu fimo letter. A dla fajniejszego efektu mają gwinty z moim logo i tak mniej więcej dopasowane do koloru, czyli szary. Jeszcze się uczę robić kolorów żywic, więc nie wychodzą tak idealnie, ale to nie jest takie proste, bo to trzeba tonację uwzględnić. O, także dwa liseczki. Piękne. Pożegnajcie się, liski. Pa, pa!